No to tak, już wam pokazuję. To jest Fiat Ducato 2.3, 130 koni, Multijet. A przebieg w tej chwili ma 95 tysięcy kilometrów na zabudowie Bürstner. Bürstner. Bardzo dobra jakościowo zabudowa niemieckiej firmy. No tam roleta, nie roleta, jakieś takie domki, jakieś takie, o widzicie, elektryczne schodki. No to już o takich rzeczach nie mówię. No tak on wygląda dookoła. To fajny, bo jest poniżej 7 metrów, 664 centymetry. Fajnie się mieści. No dzióbek mu wystaje, ale cały tyłek na parkingu stoi. Jakieś, no tam u góry klimatyzator chodzi, bo jest gorąco teraz. Jest wieszak rowerowy, jakieś tam haki. Nie wiem, czy to was interesuje, nie wiem, czy to jest jakiś taki content w miarę, ale może ktoś chciałby zapytać się, może miałby ochotę. No, tu są jakieś takie dwa okienka od kuchni, od salonu. Tu jest gaz, woda, tak jak mówiłem, 120 litrów. Wszędzie są zasłonięte o, w ten sposób okna przed zimnem, przed ciepłem. Z tyłu zamontowane są pneumatyczne zawieszenie. No tak jakby było ciężko, trzeba było tyłek dźwignąć czy coś takiego, no to tam na poduszkach można go podnieść, nie? No to może przejdziemy do środka. Przejdziemy do środka. Nie wiem, no troszkę bałagan jest, no ale dobra. No to jakieś takie, o, widzicie, takie pierdoły jak schodki, takie o rzeczy. No takie niby pierdoły, a to, no to są ważne. Jakby, poczekajcie, zapalę światło. Zapalę światło wszędzie, tak żeby było coś widać. No i tak. Może od przodu. No tu jest część jakby taka część, no taki living room jakby, nie? Tu są na 2, 4, 6 osób obracane fotele. Tu są jakieś półeczki. Tu jest dodatkowy szyberdach do otworzenia, nie? Jeszcze na dachu. Tak to wygląda. Tu jest stół. Jak są mniejszy stół, to jest tak. Jak chcecie większy stół, to jest po prostu wyciągany i wtedy jest już na wszystkie 2, 4 i ja tutaj 6 osób można sobie zobaczyć, nie? No, także to tak to wygląda. Tak to wygląda. O, to są kartki Happy Birthday Piotr od Malu i to jest z roku 223. O, My Love Piotr, Malu. Tak, to są takie kartki, które ona mi robi. Wysyła <laughs> często pocztą i one dochodzą po 3 miesiącach, a czasami ja już jestem na Filipinach, to one dochodzą. No tu jest kuchnia, nie? Kuchnia, 3 palniki, ociekacz, zlewozmywak normalnie.
Kran, szafki, jak w każdej polskiej kuchni, gary, gary, więcej szafek, jakieś tam jakieś miski, nie miski, jakieś tak samo tutaj, ten tutaj śmietnik, a śmietnik jest od razu podestem, bo tutaj mamy jeszcze jedno łóżko. Jeszcze jedno łóżko, o, zobaczcie, opuszczane w ten sposób. Opuszczane w ten sposób i tu jeszcze dwie osoby mogą sobie spokojnie spać. I wtedy wchodzimy tutaj, raz, dwa i wchodzimy na górę. I to jest dodatkowo, to jest normalnie 2 metry na 130 to łóżko ma. A jak nie i śpimy, jesteśmy sami czy we dwoje, to tu zamykamy ten podest i to wszystko. No i tak tutaj jest jakby ta część jadalniano, u góry sypialniana i no wszędzie są takie, o, wiecie, szafki, nie szafki, półeczki, nie półeczki, pierdoły, o takie. No i tu jest ta kuchnia, co mówiłem, to z prawej strony to jest ta kuchnia z wszystkimi tymi szafkami. Tu też jest jakieś światełka, nie światełka, 12 V, 220 V, a z drugiej strony mamy taką część tutaj piekarnik, nie? Tu jest piekarnik, tak to wygląda, a tu jest normalnie lodówka, lodówka no 12, tak jak mówiłem, jest 220, 12 i gaz, także w każdych warunkach ona pracuje. Pracuje, to jest dodatkowo jakieś, o widzicie, piweczko, piweczko, klimatyzator chodzi pięknie i tu jest drugie łóżko, tak zwane francuskie, też na dwie osoby, wiadomo, one są tutaj taka ścięta, no to krótka kobieta śpi po lewej, długi facet śpi po prawej albo odwrotnie. Szafa, szafa, szafa. No i tak samo tu można taką część intymną sobie wydzielić, jak tam już wszyscy siedzą, ktoś tam jeszcze chce sobie po tego. Tu jeszcze można taką ścianę, widzicie, prowizorycznie sobie zasłonić, tak żeby sobie o spokojnie spać. I w ten sposób jakby część oddzielona jest jakby ta część sypialniana od jakby reszty. No i co jeszcze tam? Telewizor. O, telewizor w ten sposób się wyciąga, czy to w stronę łóżka, czy w stronę living roomu. On fajny, też jest tam z wszystkimi tymi Netflixami, z tym wszystkim, to wszystko tutaj jest, bo tu na pokładzie jest również internet taki, że w całym tym pomieszczeniu router daje internet na wszystko. No i co? Ostatnia rzecz, no to łazienka. No to łazienka to jest Ważne dla pań na pewno. Tutaj również z wywietrznikiem, z oknem dachowym. Normalny kibelek. Normalny kibelek. Jeżeli chcemy się wykąpać, to zamykamy sobie, o widzicie, to zamykamy sobie tutaj jedną część i robimy tak zwaną kabinę prysznicową normalną, gdzie taki chłop jak ja bez problemu się wykąpie. Mamy kabinę prysznicową, za kibelkiem nam nie cieknie, przed wyjściem nam nie cieknie. Tu mamy jeszcze wlewozmywak, a po wszystkim normalnie składamy ciach jedną stronę, ciach drugą stronę i mamy sprawę załatwioną i wciąż mamy duży kibelek. Tu jest też ociekacz i tak dalej. No i tak wygląda ten cały mój kamper. Takie rzeczy jak wiecie, cała elektrownia, tu jest normalnie 220, czujnik gazu, czujnik narkogazu. No to wszystko jest porobione. No tak to wygląda. A tutaj jest cała elektrownia razem z inwerterem 12 220 V, 2000 W poboru. No kto wie, to wie, że to wystarczy dosłownie na wszystko prawie. Chyba że będziemy jakieś prodziże podczepiali, no to jak powyżej 2000 W to już może być problem, nie? No. I tak to wygląda. I teraz pytanie. Systemowo jestem bezdomny, czy nie jestem bezdomny? Nie wiem. To tak. A więc bardzo Wam dziękuję. Nie poddawajcie się. Myślcie dwa razy, zanim Wam coś próbują wcisnąć do podpisania, do zmian jakichś i tak dalej. Nie namawiam, ale da się. Pewnie będziecie mówić, że jestem sam, bo to jest łatwiej, bo to jest... Oczywiście, że jest łatwiej. Oczywiście, że jest łatwiej. Oczywiście, że z dziećmi, z całą rodziną, bo jest szkoła, bo jest to i tak dalej, i że trzeba, i bezpieczeństwo. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ale wiecie co? Co najmniej znam 10 rodzin z trójką dzieci, z czwórką dzieci w busie, nie w takim kamperze jak ten, tylko w busie przerobionym, gdzie gdzieś w Turcji, w Hiszpanii, w Portugalii uczą się, jeżdżą po całym świecie, dzieci się wspaniale rozwijają, szkoła jest zdalna, języki dzieciaki łykają po prostu jak pelikany, nie? Jeden, drugi, portugalski, hiszpański, francuski, niemiecki. To jest po prostu moment, a dzieci się integrują wszędzie wspaniale tak samo. No, także to tak to wygląda. Czemu ja tak zrobiłem?
Szczerze, żeby mieć dochód pasywny. Po prostu. Coś wydzierżawić, coś wynająć, a samemu sobie spokojnie żyć. Tak to wygląda. Pozdrawiam, dziękuję bardzo. Macie jakieś pytania? Proszę, piszcie. Na wszystko postaram się odpowiedzieć. Subskrybujcie, dajcie lajki, bo co, no mam w planie właśnie zrobić tak samo na Filipinach. Tylko że na pick-upie, normalnie na pick-upie, nie? Na pick-upie takiego kampera i będziemy wspólnie zwiedzać, razem będziemy przeżywać te przygody. Czy mamy jechać na Iloilo, czy mamy jechać na Palawan, czy może zwiedzimy, nie wiem, Camiguin, Surigao, Siargao. Co będziecie chcieli, to tam pojedziemy. Na pewno, na pewno, na pewno, na pewno będzie to fajny content, a nawet jeżeli wybuduje i ktoś by chciał pojeździć, czy spróbować, jak to jest z kamperem po Filipinach, moja głowa jest otwarta, można ze wszystkim się dogadać. Pozdrawiam i dziękuję serdecznie. Pa!